Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Miałam dzisiaj ambitny plan nagrywać taki film trochę lookbookowy, który one zazwyczaj są najkrótsze, ale wymagają najwięcej pracy i czasu i też energii, bo ilość przebierania się jest dosyć duża. Natomiast niestety pech chciał, że mam dzisiaj takie skurcze, bo dostanę okres albo dzisiaj w nocy, albo jutro rano i nie czuję się jakoś super, w sensie nie czuję się może jakoś strasznie źle, bo trochę mi już puściło po tabletce przeciwbólowej, chociaż o dziwo nie całkowicie. Natomiast nie mam siły tutaj latać, biegać z tymi ciuchami, tym bardziej, że wciąż większość mojej garderoby, w zasadzie cała moja garderoba, w sensie szafa, ubrania są wywalone z tego pokoju, który jeszcze nie jest skończony, ale nie o tym. Więc pomyślałam sobie, że wykorzystam to, że mam dzisiaj wolny dzień, mam jakby luz, mogę zrobić pewne rzeczy i nagramy sobie, czy nagram sobie film, który teraz oglądacie, czyli taką trochę pogadankę. Mam kilka nowych rzeczy, przyszła do mnie jakaś paczka z H and M, także będzie to taki totalny miks. Może zaczniemy od Rossmanna. Mam kilka kosmetyków, bardzo takie rzeczy, wiecie, podstawowe, typu pasta do zębów. Kupiłam pierwszy raz brązującą piankę do ciała z organiczną wodą kokosową z Lirene. Wcześniej pokazywałam Wam, że miałam z tej serii, ale to była taka pianka, to też jest niby pianka, ale miało inne opakowanie. Otworzyłam na chwilę okno i tam sąsiad coś chyba czyści jakąś myjką taką pod ciśnieniem. Może to być delikatnie słychać, ale mam nadzieję, że nie. Dezodorant Dove. Używam również tego takiego w słoiczku, ale czasami lubię mieć też taką i jestem z niego bardzo zadowolona, ale lubię mieć też taką wersję, bo czasami o tamtym zapominam, więc tak, no wzięłam po prostu następny, bo już wszystko, co miałam, skończyłam. Po raz pierwszy mm, kupiłam naturalny żel do higieny intymnej z J O P. Tak mi się spodobało to opakowanie, w sensie mm, skończył mi się już ten, który miałam wcześniej, więc stałam przy tych żelach i to nie ukrywam, że najbardziej mnie skusiło tym opakowaniem, nie dość, że tym różem, to jeszcze tym królikiem. I zobaczymy. Te produkty z J O P w większości mi się sprawdzają, jeśli chodzi o kosmetyki pod prysznic i kosmetyki do włosów. Mam teraz mas-, nie maskę, odżywkę i szampon. I ten szampon też jest fajny, ten, ta seria Orientalny Ogród do włosów suchych, bo wcześniej miałam tą taką żółtą, to było chyba mleko owsiane czy płatki owsiane i on mi się do końca nie sprawdził. Kupiłam też, ale to już mam, bo to kupiłam dzisiaj, a to jest zakup sprzed kilku dni. Masło do demakijażu, każdy rodzaj cery, odwodniona, szara, pozbawiona blasku. Z firmy Faceboom w takim różowym opakowaniu i kupiłam to, nie ukrywam, dlatego że Justyna z kanału L G S ostatnio pokazywała ten produkt i On nie do końca. No użyłam go na razie trzy razy i średnio nie polubiłam się z nim na tyle, żeby kupić go ponownie. Chwała Bogu, to jest dosyć małe, bo to jest czterdzieści gram. Też nie było jakieś strasznie drogie, ale ja już o tym mówiłam, że nie lubię kupować kosmetyków i w ogóle rzeczy, niezależnie czy są droższe, czy są tańsze, takich, które mi się nie sprawdzają, bo kupiłam to za dwadzieścia ileś, kupiłam wcześniej taki sam produkt z Bandi za czterdzieści ileś i jak tak zliczę wszystkie te produkty trochę tańsze, które mi się nie sprawdziły, to jestem w stanie kupić wtedy jeden trochę droższy, który mi się bardzo dobrze sprawdza i jest to to masło z Wishful. To z Elemisa też uważam, że jest niżej. Że Wishful jest zdecydowanie najlepsze. To ma fajny kolor, jeśli chodzi o pudełko, natomiast kolor w środku już nie jest taki ładnie fioletowy, jest taki trochę szarawy, dziwny. I ten produkt ma zapach dosyć intensywny, powiedziałabym nawet, że bardzo intensywny, co mi nie przeszkadza normalnie, ale ten zapach to jest taka chemiczna, mocno cukrowa, że tak powiem, z dużą ilością cukru, taka cukierkowa jagoda. Tak pachną właśnie jakieś takie cukierki o smaku jagody, które są mega słodkie. To pachnie dokładnie moim zdaniem tak. I ten zapach nie jest zły, natomiast nie wiem, czy do takiej pielęgnacji on mi pasuje. Do tego nie do końca, bo to są jeszcze jakieś tam rzeczy, które można byłoby zaakceptować, gdyby ten produkt jakoś świetnie się sprawdzał, a w moim przypadku on sobie też na przykład nie daje rady z tuszem do rzęs. I wczoraj używałam, miałam tusz do rzęs i miałam trochę takiego cienia kremowego, który jest bardzo jasny i naprawdę łatwo jest go zmyć. To sobie z tym nie poradziło do końca, więc na pewno nie kupię go ponownie, zużyję to, bo zużyję, ale wydaje mi się, że nawet tych dwudziestu kilku złotych nie warto wydawać na ten produkt. Dobra, następnie mamy Intimissimi i tutaj kupiłam coś, co mi się znowu bardzo dobrze sprawdziło. W ostatnim czasie na kanale pojawił się film z bielizną właśnie z Intimissimi i tam mówiłam Wam o takich majtkach, które kupiłam po raz pierwszy. To są brazyliany, majtki, które są takim połączeniem trochę, one są bardziej wykrojone niż figi, ale mniej niż stringi, mają delikatnie więcej materiału. I one są zrobione z bawełny. Ja mam je w rozmiarze M, wtedy miałam jedną parę czarną, czy mam, kupiłam ją wtedy, czarne i beżowe i one są tak fajne, są tak wygodne, tak mięciutka jest ta bawełna, że stwierdziłam, że biorę tym razem, mam pięć par, dlatego że cały czas jest aktywna, czy aktualna ta promocja, że jak się kupi cztery, to piąta jest po prostu gratis. I mam dwie chyba sztuki czarne, jedna, druga, wszystko to jest to samo. Mam jedne w takim ciemnoszarym kolorze Jasno-szare i w takim fuksjowym, malinowym, który jest podobno nowy. One, jeśli chcecie je kupić pojedynczo, to kosztują trzydzieści złotych. Ja za te w sumie pięć par zapłaciłam tak jak za cztery. Także bardzo dobrze mi się sprawdzają i stwierdziłam, że po prostu robię sobie jakiś tam zapas, bo robiłam ostatnio czystki też w swojej bieliźnie. Są to kolczyki z firmy TOUS, pewnie już część z Was poznała. Jest, nie wiem, czy wcześniej był ten kolor dostępny, ale pani się mnie pytała, jaki chce kolor pudełka i tam było pięć chyba różnych kolorów do wyboru. Stwierdziłam, że ten taki ciemno-różowy, ciemniejszy różowy mi się podoba. I kolczyki to są klasyczne, teraz mi to chyba wypadnie, nie wiem, czy to tak się uda nam pokazać, klasyczne misie w srebrze. I to nie jest najmniejszy rozmiar, to jest jeden po najmniejszym, czyli są jeszcze mniejsze, później są te, no i kolejno coraz większe, coraz większe. Wydaje mi się, że te będą najbardziej optymalne, że ten rozmiar większy już był troszeczkę za duży, a te są na tyle, myślę, że będą po prostu wygodne, że nie będę tutaj nimi zaczepiać, ja w tych perełkach śpię i generalnie ich nie ściągam raczej. Także miśki zaraz sobie je zmierzę, pewnie zamienię, ubiorę, ale już długo y, o tych misiach myślałam, zresztą nawet jak nie miałam przebitych jeszcze uszu, to miśki mi się najbardziej podobały właśnie w tym rozmiarze, także dzisiaj stwierdziłam, że a, kupuję, a co? I one kosztowały, już wam powiem, dwieście chyba siedemdziesiąt złotych, dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Te mniejsze chyba były za dwieście dziewięć czy coś takiego. I jeszcze pani mi tłumaczyła, bo są różne, są, ja się zdecydowałam, że to wyciągnę, na takie, które są delikatnie bardziej, czy to widać, wypukłe. One nie są takie mega płaskie, bo jeszcze są takie, jak pani użyła określenia, blaszki. One są delikatnie tańsze, ale są wtedy takie bardzo płaskie. Ja wzięłam takie, które delikatnie od ucha po prostu odstają. Mamy H and M, które, mm, to zamówienie nie jest jakieś szalone, bo w zasadzie są tutaj trzy koszule, ale tak jak Wam mówiłam, ostatnio mi te zakupy coś nie wychodzą. Natomiast kupiłam w H and M koszulę, w której jestem zakochana, w takim intensywnie niebieskim kolorze i zamówiłam ją w rozmiarze M, który jest dosyć duży. Ja tą koszulę bardzo lubię, bardzo, bardzo, bardzo dobrze się czuję w tym kolorze. Zresztą ostatnio koszulę to jest rzecz, w tym tygodniu chodziłam chyba tylko w koszulach, tylko oczywiście wymieniam egzemplarze, ale może raz miałam na sobie t-shirt, a jest koniec tygodnia, jest piątek. I ta koszula, którą kupiłam, ma ze mną bardzo ciężki żywot jak na razie, dlatego że odplamiana była już trzykrotnie i już zobaczyłam, że zrobiłam sobie wczoraj plamę, bo wczoraj też miałam ją na sobie. I ostatnio cudem się udało ją odplamić, bo ta plama była z takiego sosu paprykowo-pomidorowego, więc już spisałam ją na straty i zamówiłam Kolejną sztukę, właśnie w obawie, że tamta się nie spierze, ta plama. I stwierdziłam, że nie, że ona jest tak, tak bardzo mi się podoba, jestem z niej tak zadowolona, że jeśli nie uda mi się odplamić tej, to chcę mieć ją, wiecie, nową, w sensie no, kolejny egzemplarz. A na stronie H and M jednak jest dosyć duża rotacja tych rzeczy i mimo że to jest taki totalny klasyk, to bałam się, że po prostu ktoś mi ją wykupi, więc zamówiłam tutaj kolejną sztukę. Zamówiłam ją również w rozmiarze S, czyli mniejszym, bo to była M K, żeby sobie zmierzyć, który będzie ta M K, ona jest naprawdę duża i ja kiedyś miałam ją do shortów, to tych shortów praktycznie w ogóle spod tej koszuli nie widać, dlatego zamówiłam S-kę do porównania i zamówiłam jeszcze jedną koszulę w takim jaśniejszym, tutaj zobaczycie, jaśniejszym niebieskim kolorze. Ona jest z takiego materiału typu Oxford, czyli to, co mam teraz na sobie, zresztą ta również jest z H and M. Już Wam pokażę. Może wstawię zdjęcia, bo nie mam siły za bardzo tego dzisiaj mierzyć. Może nie siłę, nie chce mi się najnormalniej na świecie. Bo ta jest po prostu, one nie są taliowane, one są raczej takie bardziej oversize'owe, w szczególności te w trochę ciemniejszym niebieskim kolorze. Bardzo miły materiał. Te koszule kosztują sto czterdzieści złotych. No mam je w dwóch egzemplarzach. Ta jest tańsza, kosztuje osiemdziesiąt. Mi te koszule z H and M się bardzo dobrze sprawdzają. Tą białą, którą mam na sobie dzisiaj, bardzo lubię i często w niej chodzę. Trzymajcie się ciepło, jeszcze raz mówię to trzeci chyba. Buziaki, pa!